To jest Głos Regionów, Interwencje, Marek Durmała. Dzień dobry. Tym razem zaparkowaliśmy przy ulicy Cichej w Chorzowie, gdzie coraz głośniej słychać frustrację i niezadowolenie kibiców legendarnego Ruchu Chorzów. Dziś mówią o sobie i piszą na tym transparencie: ludzie bezdomni mają ku temu powody, dlatego że stadion, na którym miały być rozgrywane kolejne mecze dla ich piłkarzy, będzie zamknięty, muszą przenieść się do Gliwic, a wszystko przez to, że maszt oświetleniowy stwarzał zagrożenie dla ich życia i zdrowia. Pytają jednak prezydenta Andrzeja Kotalę z Platformy Obywatelskiej, co z obietnicą z dwa tysiące dziesiątego roku, którą miał na ustach, dzięki której wygrał wybory. Budowę nowoczesnego stadionu w Chorzowie na miarę legendarnego Ruchu Chorzów. Prezydent odpowiada krótko: nie zawieszamy butów na kołek, stadion powstanie, ale na pewno nie w tym roku. Kibice pytają w takim razie, co dalej z tym zrobić. Piłka w grze. Pierwszy gwizdek programu Głos Regionów Interwencje właśnie wybrzmiał. Od trzynastu lat czekamy na nowoczesny stadion z prawdziwego zdarzenia, na który zasłużył klub Ruch Chorzów, nie byle jaki. Na koncie wiele tytułów mistrza Polski. Dzisiaj sytuacja wygląda w ten sposób, że ci kibice, setki kolejnych będą musiały jechać do Gliwic, rozgrywać spotkania na stadionie Piasta. Gliwice mają taki stadion, Sosnowiec i Katowice właśnie go budują. Tychy także mogą się tym pochwalić. Dlaczego Chorzów w takim razie go nie ma? To pytanie do tych wszystkich osób, które są w rekordowej liczbie na planie programu Głos Regionów Interwencje. Zaczynamy. Jako pierwszy e, będzie głośno tego dnia, bo frustrację, jak Państwo słyszą, słychać tutaj w Chorzowie i to nie od wczoraj, ale od wielu miesięcy. Szymon Michałek razem z nami, społecznik, założyciel sektora rodzin Ruchu Chorzów. Panie Szymonie, muszę zapytać, świeczka zgasła, czyli ten bardzo charakterystyczny maszt oświetleniowy stwarzał zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi. Ja się zastanawiam, ile lat ma ten maszt i czy to tak przypadkiem się stało właśnie ostatnio, że e, pękł, no i pojawił się problem.
Oczywiście witam serdecznie wszystkich. Wszystko w Chorzowie się dzieje przypadkiem. Maszty mają pięćdziesiąt pięć lat.
Y, No i moim zdaniem tutaj tak zacząłem sarkazmem, tak y, skończę, że niestety nic się w tym mieście nie dzieje przypadkowo. Wydaje nam się, że to jest celowo zaplanowana akcja.
Ale waszym zdaniem można było to przewidzieć? To znaczy można było o to zadbać, żeby nie dopuścić do sytuacji, w której piłkarze, wasi piłkarze nie będą grali w Chorzowie, tylko w Gliwicach. Bardzo proszę, Bartosz Chorodecki, prezes Stowarzyszenia Kibiców Ruchu Chorzów, Wielki Ruch.
No, sytuacja, która tutaj już, którą musimy się mierzyć, można było znacznie wcześniej zapowiedzieć, chociażby to, że w listopadzie była wpisana do budżetu kwestia remontu, a właściwie wycięcia tych masztów oświetleniowych. Jeżeli widzowie tutaj pamiętają, niedawno mieliśmy mundial, najdłuższą w historii przerwę pomiędzy rozgrywkami. Jeżeli okazało się, że trzeba robić to dopiero w styczniu, tuż przed startem ligi, no to trudno wierzyć w to, że po prostu nie można było zrobić tego wcześniej.
Jak wyobrażacie sobie w takim razie sytuację? Bo to nie pierwsza sytuacja, w której piłkarze Ruchu Chorzów będą musieli grać poza swoim obiektem. Jedziecie w takim razie do Gliwic, tam dopingujecie swoich piłkarzy, którzy pną się do góry, bo odbudowujecie, tak jak mówicie, Wielki Ruch. Bardzo proszę.
E, tak, no to jest nasze zadanie też, żeby e, ten ruch odbudować, e, no ale na pewno taka gra w Gliwicach to ani piłkarzom nie, po, nie pomoże, bo jak wiemy też będą problemy z treningami, a, a gdzieś tam to też ma znaczenie, a i dla nas, no to też zarówno dla nas jako kibiców, no jest to wyzwanie, bo no wiadomo, że trzeba jednak pofatygować się do Gliwic, nie, nie gramy u siebie i to jest na pewno minus, a też to jest dla klubu wyzwanie, no bo wiadomo, że taka sytuacja to też jest zmniejszenie przychodów z dnia meczowego, także to ani dla nas, ani dla, dla klubu to nie jest nic dobrego i to na pewno w y, procesie odbudowy nie pomaga.
Jerzy Graniecny się wypowiada, nie bez powodu, bo to Stowarzyszenie Klubu Kibiców Niepełnosprawnych Ruchu Chorzów. Tacy także są na trybunach. Panie Jurku, ja muszę dopytać, jak sobie pan w takim razie wyobraża ten transport, tak, do Gliwic? Ja wiem, że to nie jest daleko, ale jest to dla was trudność.
Ja powiem, ja powiem tak, no my tutaj w stowarzyszeniu podjęliśmy bardzo szybką decyzję, że po prostu organizujemy się y, tak jak na mecze wyjazdowe. No, na szczęście mamy naprawdę wspaniałe wsparcie naszych wolontariuszy i osób dobrej, dobrej woli, którzy, które nam pomagają. No, natomiast to, to nie jest dla nas łatwe i też fajnie by było, żeby ktoś w mieście pomyślał o tym, że no przepraszam bardzo, ale ruch ma bardzo wielu kibiców i tutaj z naprawdę wielu miast jest z, też ze mną mój kolega Adam, który dojeżdża z Dankowic, tak? I który gdyby, gdyby właśnie nie, nie, nie to wsparcie, to nie mógłby na to liczyć, a gdzieś tam no już do Chorzowa jest ciężko, a co dopiero gdzieś tam do Gliwic. No i umówmy się, że no nie jest to komfortowa sytuacja, no szczególnie, szczególnie też dla nas, tak?
Rafał Śniechowski, wiceprezes Stowarzyszenia Kibiców Ruchu Chorzów z Katowic S K tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Bardzo ważna rzecz pojawiła się w tej wypowiedzi, a mianowicie to, że Ruch Chorzów ma kibiców nie tylko z Chorzowa, ale z wielu innych miast. To buduje waszą e, legendę. Z drugiej strony pojawia się zarzut, między innymi płynący z Urzędu Miasta, że okej, przyjeżdżacie z Katowic, przyjeżdżacie z Zagłębia, ale nie zostawiacie tu podatków, a chcecie nowoczesny stadion. No to jak to jest?
Dobry wieczór. Andrzej Kotala, ja już to kiedyś mówiłem, ale powtórzę, żeby to wybrzmiało bardzo głośno. Andrzej Kotala, jak był na ostatniej demonstracji, na tej, na której nas zaszczycił swoją obecnością w dwa tysiące dziewiętnastym roku, powiedział, zaproponował, żeby kibice ruchu, wszyscy, którzy mieszkają poza Chorzowem, w Katowicach, w Rudzie Śląskiej, w wielu, wielu innych miastach Śląska i nie tylko, z całej Polski, żeby płacili podatki w Chorzowie. Przenieśli po prostu, jest taka możliwość. No, stadion jest obiecywany od dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy dzisiaj dwa tysiące dwudziesty trzeci. No, no jaką podstawę, no nie wyobrażam sobie po prostu przeniesienia podatków do tak źle zarządzanego miasta, które się, które Andrzej Kotala wygrywa kolejną kadencję na obietnicach. Tutaj nawet nie jest, nie jest wbijana łopata. Makiet, jedynie została zbudowana makieta, przesuwane są projekty pod byle pretekstem. No obiecuję, nie wyobrażam sobie dzisiaj, żeby, żebyśmy jeszcze raz uwierzyli w jakiekolwiek obietnice pana prezydenta Andrzeja Kotali. Ja tylko taką chcę jeszcze taką dygresję jeszcze powiem, bo tu też był wymieniony Sosnowiec, inne miasta. Pan prezydent Andrzej Kotala tam wszystkich obwinia, tak? Kibiców, no wszystkich wokół, tak? Zmiany podatkowe dla samorządów. No taki przykład. W Sosnowcu rządzi prezydent z takiego samego ugrupowania jak Andrzej Kotala.
Arkadiusz Chęciński, dodajmy.
Tak jest, dokładnie. Tam kończy się już budowa no, jednego chyba z naj, najlepszych kompleksów sportowych w Polsce, wielofunkcyjnego. Sponsorem tego, tego obiektu będzie największy koncern metalurgiczny w Polsce, a, a u nas co najwyżej jest, nie powiem, że niepotrzebne, ale tylko i wyłącznie Muzeum Hutnictwa.
Zapytam teraz krótko, kiedy padła w takim razie i czy padła pierwsza obietnica, że Chorzów będzie miał nowoczesny stadion? Pamiętacie to?
Oczywiście, że tak. W dwa tysiące dziesiątym roku, ja pamiętam to doskonale, prezydent Kotala W wyborach prezydenckich właśnie tego roku kandydował czy rywalizował z byłym prezydentem, prezydentem Markiem Koplem. W pierwszej turze prezydent Marek Kopel uzyskał czterdzieści pięć procent, Andrzej Kotala dwadzieścia pięć procent. Natomiast poprzez obietnice oraz hasła, z którymi wtedy szedł na ustach do tych wyborów, dobry ruch dla Chorzowa, oczywiście słowo ruch to jest zupełnie przypadkowo, jak zwykle w Chorzowie, użyte, wygrał tak naprawdę drugą, drugą turę, ponieważ jakby kibice zawierzyli, że ten stadion powstanie. Drugą turę wygrał zaledwie dwiema osiemdziesięcioma sześcioma głosami. Następne wybory dwa czternaście, ta sama obietnica, tylko że wtedy mówił, słuchajcie, pomóżcie mi, bo nie mam rady miasta za sobą, jakoś muszę, jakoś muszę ten stadion wybudować, pomóżcie mi zdobyć radę, większość w Radzie. Pomogliśmy, szedł do wyborów z hasłem, uwaga, równie zaskakującym, Chorzów wprawia w co? W ruch.
To zapytam Państwa, którzy jesteście razem z nami, czujecie się po prostu oszukani? dwa tysiące dziesiąty rok, pada obietnica ze strony prezydenta, będziecie mieli nowoczesny e, obiekt. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, będziecie jeździli do Gliwic. Bardzo proszę, może pan.
Obiecałeś! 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 Oszukałeś! Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W Chorzowie wydarzyła się kiedyś bardzo poważna katastrofa budowlana. Wszyscy to dobrze pamiętamy. To jest jedna z największych katastrof budowlanych w, w historii Polski. I ponownie mogliśmy mieć katastrofę budowlaną w Chorzowie, gdyby ktoś wcześniej nie zareagował. No, osiemdziesiąt osiem lat ma ten stadion, a my nadal siedzimy w miejscu, że tak powiem, i mamy tylko i wyłącznie obietnice, nic więcej. Oglądałem sobie ostatnią wypowiedź pana Andrzeja Kotali na temat przesuwania ścianek działowych, gdzie ten stadion miał być już wybudowany i pada tam wyraźne stwierdzenie, że stadion ma powstać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zapytam się tylko pana Andrzeja Kotale, gdzie jest stadion?
Ja w takim razie zacytuję odpowiedź, którą uzyskaliśmy ze strony Urzędu Miasta w Chorzowie. Uwaga, zwłoka wynika wyłącznie z przyczyn finansowych. Decyzja ta musi być osadzona w realiach ekonomicznych miasta. Niestety na włączenie się w przebudowę stadionu nie udało się jak dotąd namówić prywatnych inwestorów, bowiem nie widzą oni finansowego interesu w inwestowaniu w infrastrukturę sportową. Wrócę jeszcze do jednej rzeczy, o której tutaj mówiliśmy. Sosnowiec, kamieniem rzucić, tyle że Zagłębie. Tamten stadion rośnie w oczach. W Chorzowie to jest niedasizm, a być może odpowiedzialność prezydenta za w takim razie budżet miasta, żeby to było odpowiednio zarządzane, czy może po prostu niegospodarność, brak pomysłu na to, jak zarządzać miastem?
No to trzeba powiedzieć, że jest niedasizm niestety. Jeżeli lider e, jakiegokolwiek ugrupowania, stowarzyszenia, firmy, czy tak jak w tym wypadku miasta, czyli pan prezydent jest po prostu nieudacznikiem, bo nie boję się tego powiedzieć, to będzie tylko trzynaście lat obiecywał i z tych obietnic nic nie wyniknie.
Jest razem z nami rzecznik Ruchu Chorzów. Zapytam, jak to w takim razie teraz będzie wyglądało i pytamy też o perspektywę finansową, bo ten wyjazd do Gliwic to nie jest tania rzecz. Ile za każde spotkanie trzeba będzie zapłacić Piastowi i ile przez to straci kasa klubu?
Konieczność przenosin na stadion miejski w Gliwicach trzeba rozpatrywać w dwóch aspektach, i sportowym, i finansowym, o którym pan wspomniał. No, patrząc na sport, po, po rundzie jesiennej nasza drużyna zajmuje wysokie trzecie miejsce w tabeli pierwszej ligi, a to stwarza realne szanse do włączenia się do walki o awans do Ekstraklasy. I nasza drużyna wiosną jakby ten trud chciała podjąć i chce dalej oczywiście. Natomiast no, tracimy olbrzymi swój atut. Atut gry na własnym terenie, gdzie piłkarze znają każdy metr tego boiska, każdy, każdą kępkę trawy. Yy, tracimy ten atut. Yy, tutaj jest też niepowtarzalna atmosfera, jest olbrzymia frekwencja na meczach, druga najwyższa w lidze. Czy taka sama będzie w Gliwicach? Trzeba zakładać, że będzie, będzie niższa. Oczywiście wierzymy w naszych kibiców, wiemy, że pojadą za ruchem wszędzie, ale niższa frekwencja to właśnie ten drugi aspekt, czyli aspekt finansowy, niezwykle dla nas istotny, bo tak jak jesteśmy sportowo na trzecim miejscu w tabeli, tak patrząc na finanse klubów w tej lidze, jesteśmy na szarym końcu, mamy jeden z najniższych budżetów, a teraz dotknie nas jeszcze strata, jakie przy, straty, jakie przyniesie gra w Gliwicach, bo to właśnie strata wspomniana z przychodów z dnia meczowego.
No właśnie, ponad sto tysięcy złotych za jedno spotkanie. Do tego jest deklaracja miasta, dobra dla was, że oświetlenie zostanie naprawione, to znaczy będzie nowoczesne, ale to dopiero po tym sezonie. Czy ładowanie pieniędzy w takim razie w coś podobnego ma sens?
Nie, no myślę, że jednak ten stadion już jest na tyle wysłużony, na tyle my nic zdobyli, że po prostu na niego zasługujemy i nie widzę w ogóle aspektu, żeby ładować na nowo pieniądze, co i tak i tak się nie zwróci, a poza tym te pieniądze już trzeba wykorzystać po prostu w budowę nowego stadionu, tak? Bo jeżeli oświetlenie ma kosztować między trzy i pół miliona a cztery złote, tak jak mówi Rada Miasta, więc naprawdę odłóżmy to, niech podejmą w tym Urzędzie Miasta męskie decyzje i niech po prostu zaczną budować nowy stadion.
Głos Urzędu Miasta. Budżet Chorzowa na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zakłada deficyt w wysokości ponad stu milionów złotych. Miasto Chorzów jest w każdym trudnym momencie u boku niebieskich, czytamy dalej w piśmie z Urzędu Miasta, ratując klub z finansowych tarapatów. Wiosną dwa tysiące szesnastego roku klub znalazł się na krawędzi bankructwa i wystąpił do miasta o pożyczkę w wysokości osiemnastu milionów złotych. Została ona udzielona. W tym piśmie jest zaznaczone, że Urząd Miasta zawsze był z niebieskimi i ratował sytuację, kiedy klub był na krawędzi. Powiedzmy jednak o czymś jeszcze innym. Dlaczego Ruch Chorzów jest wyjątkowy? Dlaczego nawet te oświetlenie traktujecie jako zabytkowe? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Damian Siwczyk, historyk.
Wypowiem się tak, że kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku powstawał tutaj w Wielkich Hajdukach nowy stadion, to był jeden z najbardziej nowoczesnych stadionów w Europie. Dlaczego? Bo w trzydziestym trzecim roku Ruch jako pierwszy klub z Górnego Śląska zdobył Mistrzostwo Polski i wtedy władze wojewódzkie z wojewodą Grażyńskim zdali sobie sprawę jedną rzecz, że ten klub, który założyli powstańcy, który był odpowiedzią, polską odpowiedzią na germańskie, niemieckie, można powiedzieć, stowarzyszenia sportowe, że w to warto wejść, że warto tutaj postawić pieniądze, że Ruch jest czymś więcej niż tylko klubem sportowym, jest czymś, co jednoczy całą śląską społeczność. I to jest coś, dlaczego my tutaj jesteśmy ludzie z Chorzowa obecnego, ale także z wielu miast na Śląsku, ponieważ jest to klub nas wszystkich. Pan powiedział tutaj o świeczkach. Tutaj na stadionie trzy zostały. Kiedy w latach sześćdziesiątych je budowano, one też były jednym z najnowocześniejszych. Zdawano sobie sprawę już wtedy z archaiczności tego stadionu, ale starano się mimo wszystko sprawić, żeby ten klub zasługiwał na to, na co zasługuje. No ale lata mijają, wszyscy poszli do przodu, a my gramy na stadionie, na którym grali i zdobywali największe sukcesy tacy piłkarze jak Teodor Peterek, Gerard Wodarz oraz Ernest Wilimowski. Dzieci tych piłkarzy już praktycznie nie żyją. To jest taka epoka. Wszyscy poszli do przodu, tylko nie my.
Radny Krzak, Prawo i Sprawiedliwość. Dzisiaj sesja Rady Miasta, ale jakieś przełomowe decyzje w kontekście tego, co się dzieje wokół ruchu Chorzów, nie zapadły. Natomiast w piśmie, w piśmie czytamy tak, dlaczego Chorzowa nie stać na ten nowoczesny stadion. Na skutek ostatnich zmian podatkowych i decyzji władz centralnych, czytaj rządu, sytuacja finansowa wszystkich samorządów w Polsce, w tym i Chorzowa, nieustannie się pogarsza. Tylko w latach dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym trzecim ubytek z tytułu podatku P I T wyniesie ponad sto siedemdziesiąt milionów złotych. Z drugiej strony koszty funkcjonowania miasta wciąż rosną na skutek inflacji, wzrostu cen energii elektrycznej, gazu, rosnących kosztów pracy, ceny towarów czy usług zewnętrznych. Pana takie tłumaczenie przekonuje? Ja przypomnę, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, w dwa tysiące dziesiątym roku padła obietnica. Będziecie mieli nowoczesny stadion.
Znaczy mnie nie przekonuje, bo warto podkreślić, że te zmiany podatkowe dotknęły wszystkich, wszystkie samorządy i co warto podkreślić, wiele innych samorządów o podobnym potencjale, potencjale gospodarczym co Chorzów, nie tylko na Śląsku, ale w całej Polsce, Potrafiło wybudować, albo teraz buduje obiekty o takiej funkcjonalności i pojemności, jakie jest oczekiwane tutaj przez kibiców Ruchu Chorzów. A jeżeli chodzi o kwestię, czy stać, czy nie stać, oczywiście kwota, która by była przeznaczona na, na nowy obiekt, no to jest kwota bardzo duża. Natomiast no, Chorzów w budżecie nie ma tych środków i, i tak jak wiele innych miast, no, musiały pozyskać te środki zewnętrzne, emisja obligacji czy kredyt. I tak jak mówię, dla budżetu jest to duże obciążenie, ale dzisiaj jeszcze Chorzów może sobie na taki ruch pozwolić. Nie wiemy, jak będzie, jaka będzie sytuacja finansowa za pięć lat. Dług jednak miasta rośnie i może być za kilka lat sytuacja taka, że w ogóle nie będzie takiej możliwości pozyskać tych środków zewnętrznych. Tym bardziej dziwi tutaj postawa prezydenta, że w takiej kryzysowej obecnej sytuacji no, nie decyduje się na, na taki krok, że idziemy na całość i, i pozyskujemy te środki i rozpoczynamy budowę stadionu.
Inni spróbowali, zaryzykowali. Tuż obok przecież mamy Zabrze, odwoływałem się do Tychów, do Gliwic, Sosnowiec, dalej Katowice. Czy to jest brak woli politycznej i mamienie tych wszystkich ludzi, czy to jest nieudolność?
Ech, trudno powiedzieć, to i to, może to i to.
Są z nami kibice, są z nami także fanki Ruchu Chorzów. Chciałoby się powiedzieć z dziada, pradziada, razem z nami jedna z fanek niebieskich. Co panią sprowadza tutaj przy Cichą sześć na każde spotkanie, kiedy widzi pani piłkarzy walczących o powrót do piłkarskiej elity?
Dzień dobry. Sprowadza mnie mój syn, jego zamiłowanie do piłki, do gry, w, do kibicowania naszej drużynie. Chodzimy na mecze. Co jest mecz, czy wyjazd z sektorem rodzinnym jestem, mogę się nazwać prezenterką, przedstawicielką kobiet, kobiet, rodziców, sektora rodzinnego.
Kobiet.
A, o Jezu, a,
Jaka atmosfera, zapytam, na, na tym stadionie?
a,
No bo przychodzicie, to jest ta atmosfera piknikowa. Pomijamy te wszystkie kwestie związane z tym, co od czasu do czasu zdarza się na wielu stadionach w Polsce. Ale Ruch Chorzów to Chorzów. To chyba jest najistotniejsze, tak?
tak, tak, tak. I, I sektor rodzinny jest najwspanialszym. Nasze bajtle jest z nich duch, duch kibica. One tak kibicują, one tak się cieszą, one machają flagami, walą w bęben, śpiewają, są wspaniałymi dzieciakami, którzy kochają drużynę, chcą kibicować. I jak świecz... Brawo!
Idziemy dalej w takim razie. Razem z nami są właśnie ci najmłodsi kibice Ruchu Chorzów. Proszę na nich spojrzeć. Często to jest tak, że zaczyna się właśnie od takiej wizyty na stadionie. Bierze się córkę, bierze się syna, a potem zaczyna się kariera sportowa. Marzymy o tym, żeby mieć wielu Lewandowskich w Polsce. Ruch Chorzów dał wielkie talenty piłkarskie reprezentacji narodowej. No i o to właśnie tutaj chodzi. Sportowo Ruch Chorzów odrabia lekcje. Są z nami kobiety jeszcze jakieś? O, widzę tutaj pani. A panią co w takim razie i kto sprowadza na stadion Ruchu?
Jak pan redaktor się spytał, czy ja lubię piłkę nożną, nie, nie lubię. Nie znam się, nadal mam problem ze spalonym, ale ja przychodzę, jestem na każdym meczu. Bo Ruch to jest nasze takie niebieskie serce, my jesteśmy taką rodziną. My tu się spotkamy jak rodzina. My kibicujemy tej drużynie i ja mam takie poczucie, że jak ja będę na tym meczu, jak ja będę dopingować, drużynie pójdzie źle, ale jak ja będę głośniej dopingować, to ta drużyna weźmie, będzie strzelać te gole dla nas, dla, dla naszej niebieskiej rodziny. Ja przychodzę z synem. Mój syn nie jest jakąś tam patologią, jak niektórzy tam mówią, że tutaj nie wiadomo, co się dzieje. Ja naprawdę, niech każdy weźmie dziecko i zobaczy, co tu się dzieje na rodzinnym. Dzieci śpiewają, dzieci skaczą, dzieci cały czas są w ruchu, cały czas jest to, to co, na, co my kochamy.
Co więcej, no, mogą włożyć e, prędzej czy później ten niebieski trykot i, trykot i grać dla Ruchu Chorzów, tak aby odzyskał swoją e, siłę. Dziękuję wam wszystkim e, za spotkanie. To są kibice, kibice Ruchu Chorzów, legendarnego klubu z wieloma tytułami, mistrza Polski. To są kibice, którzy wierzą w to, że Ruch Chorzów będzie wielki, nie tylko swoją legendą, i apelują do prezydenta Andrzeja Kotali, aby wywiązał się ze swojej obietnicy wyborczej. To był program Głos Regionów z Chorzowa. Pozdrawiamy.